Cześć, pokażę wam teraz, jak przejść misję zboża, którą otrzymujemy od Tomasa. Więc tak, na początku wchodzimy w ustawienia, wydajność, jakość roślinności na wyłączoną. Teraz, jak widać, możemy zebrać wszyściutkie zboża i nic tam się nie stanie i spokojnie je będziemy widzieć. Haha, kurczok. No i teraz mamy 10 zbóż i możemy iść do Tomasa. Przestań kopać tym kilofem. Masz swoje 10 dojrzałych roślin.
Here are your 10 ripe plants.
No i możemy spytać jego coś tam do misji. No i tyle. Dzięki za oglądanie, liczę na komentarze i subskrypcje. No dzięki, na razie.